Ktoś powie, proszę księdza, ale ja jestem grzesznik cały czas i ja żyję z kobietą bez ślubu i mam pliki z pornografią w internecie i nie wiem, czy je wykasuję. Jesteś jeszcze daleko od Boga? Tak, ale w Piśmie Świętym było napisane, gdy był jeszcze daleko, ojciec wyszedł mu na spotkanie. Przyszliście na mszę świętą, jeszcze ktoś z was może toczy walkę, toczy bitwę. Proszę zwrócić uwagę, że ten ojciec nie powiedział, synku, siadaj. Czy przyszedłeś zwrócić mi pieniądze? Jak będziesz to odpracowywał te pieniądze? Jaki jest motyw twojej powrotu? Ankietę wypełnij taką psychologiczną. Czy obiecujesz poprawę? Ten ojciec się zachowuje super niepedagogicznie. O nic go nie pyta, niczego nie wymaga, tylko od razu płaszcz i pierścień. Taki jest nasz Bóg. Jesteś daleko, może jeszcze ktoś z Państwa dzisiaj do komunii nie przystąpi. Ale Bóg mu też mówi, Pan z wami. Ja nie mówię, Pan z wami do tych z prawej nawy. Pan z wami do tych, co są w stanie łaski, a wy, co nie jesteście w stanie łaski, to nic wam nie mówię. Nie, do wszystkich mówię Pan z wami i wszystkim wam na końcu pobłogosławię. I wszyscy sobie powiecie, przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą.